epidemiologicznego, a następnie stanu epidemii. Wydawanie aktów normatywnych. Wydano dziesięć zarządzeń burmistrza, w tym w sprawie przeznaczenia do sprzedaży w drodze przetargu ustnego nieograniczonego nieruchomości pod budowę garaży położonych przy ulicy Polnej w Janowcu Wielkopolskim, w sprawie ogłoszenia wykazu nieruchomości położonych w Janowcu Wielkopolskim przy ulicy Polnej przeznaczonych pod budowę garaży nieruchomości pod budowę garaży położonych przy ulicy Polnej w Janowcu Wielkopolskim, w sprawie powołania komisji ogłoszenia wykazu nieruchomości położonych w Janowcu Wielkopolskim przy ulicy Polnej przeznaczonych pod budowę garaży nieruchomości budowę garaży położonych przy ulicy Polnej w Janowcu Wielkopolskim, w sprawie powołania zespołu interdyscy- interdyscyplinarnego Gminy Janowiec Wielkopolski, w sprawie powołania koordynatora gminnego do spraw informatyki, w sprawie przedłożenia sprawozdania z realizacji rocznego programu współpracy Gminy Janowiec Wielkopolski z organizacjami pozarządowymi oraz innymi podmiotami prowadzącymi działalność pożytku publicznego w dwa tysiące dziewiętnastym roku.
Ograniczonego do sprzedaży w drodze przetargu ustnego nieograniczonego, w sprawie ogłoszenia wykazu nieruchomości położonych w Janowcu Wielkopolskim ograniczonego na sprzedaż nieruchomości nieruchomości w drodze przetargu sto dziesięć nieograniczonego, w sprawie
W sprawie powołania komisji przetargowej do przeprowadzenia postępowania o udzielenie zamówienia publicznego w przetargu nieograniczonym na zadanie pod nazwą Odbiór i zagospodarowanie odpadów komunalnych z terenu Gminy Janowiec Wielkopolski, w sprawie przedłożenia sprawozdania z wykonania budżetu Gminy Janowiec Wielkopolski za dwa tysiące dziewiętnasty rok, w sprawie powołania komisji przetargowej do przeprowadzenia przetargu ustnego nieograniczonego na sprzedaż <clears throat> nieruchomości oznaczonych jako działki numer siedemdziesiąt dziewięć i osiemdziesiąt położonych w Chrzanowie oraz w sprawie dokonania zmian w budżecie Gminy Janowiec Wielkopolski na dwa tysiące dwudziesty rok. Punkt trzeci. Gospodarowanie mieniem komunalnym oraz realizacja budżetu gminy. Podpunkt A. Porozumienia w celu realizacji zadań gminy. Zawarto aneks do porozumienia z wojewódzkim, z województwem kujawsko-pomorskim określającego wysokość kwoty wspólnego uczestniczenia w finansowaniu zadania o nazwie Kujawsko-Pomorska Niebieska Linia Pogotowie dla ofiar przemocy w rodzinie w dwa tysiące dwudziestym roku. Wyżej wymieniona kwota to czterysta czterdzieści osiem złotych i dwadzieścia groszy. Zawarto porozumienie z Kujawsko-Pomorskim Związkiem Pływackim z siedzibą w Toruniu określające prowadzenie zajęć sportowych dla uczniów klas jeden trzy szkół podstawowych w ramach projektu powszechnej nauki pływania Umiem pływać w dwa tysiące dwudziestym roku. Porozumienie obowiązuje od trzeciego lutego do siódmego grudnia bieżącego roku. <clears throat> Podpunkt B. Umowy dochodowe w celu realizacji zadań gminy. Zawarto umowę z Kujawsko-Pomorskim Kuratorem Oświaty działającym w imieniu Wojewody Kujawsko-Pomorskiego dotyczącą trybu przekazywania gminie w dwa tysiące dwudziestym roku środków z Funduszu Pracy oraz ich rozliczania z przeznaczeniem na dofinansowanie pracodawcom kosztów kształcenia młodocianych pracowników. Gmina może wykorzystać otrzymane środki Funduszu Pracy tylko do wysokości określonej w złożonych wnioskach i w terminie do trzydziestego pierwszego grudnia bieżącego roku. Podpunkt C. Umowy w celu realizacji zadań gminy. Zawarto aneks do umowy na wykonanie usługi audytu Waldemar-, Waldemarowi Weigeltowi, Kynkowe Agawa. Z uwagi na konieczność wykonania rozszerzonej analizy zebranych danych w trakcie realizacji zadań ocena prawidłowości funkcjonowania Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury w Janowcu Wielkopolskim w okresie od pierwszego lipca dwa tysiące siedemnastego do trzydziestego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego. Aneksem przedłużono termin realizacji audytu.